Wszyscy zadają sobie pytanie, czy Rosja przegra, kiedy przegra i co to znaczy, że przegra, tak? Bo to są kluczowe pytania. Rosja de facto już przegrała, bo negatywnie zweryfikowała siebie jako mocarstwo, do pojęcia którego aplikowała, mimo że potencjał ekonomiczny Rosji absolutnie na to nie wskazywał. Rosja ledwie łapała się w grupie państw grupy G dwadzieścia. Tak? Przerastały Rosję gospodarki wielu państw europejskich, natomiast ta imperialna, mocarstwowa chęć Rosji bazowała głównie na sile militarnej i bycia państwem posiadającym spore siły jądrowe, nuklearne. Rosja roztaczała taki nimb swojej sprawczości, wielkości, pokazując na defiladach, ćwiczeniach, różnych zawodach bojowych siłę swojej armii, którą Ukraina bezwzględnie zweryfikowała na polu walki. Okazało się, że absolutnie Rosja jest państwem skorumpowanym, jest państwem fatalnie zarządzanym, bardziej przypominającym Rosję carską z jej schyłku, czyli kolosa na glinianych nogach. Więc w mojej opinii Rosja już przegrała. Natomiast jak myślimy o wygranej Ukrainy, to nie jest to samo, co przegrana Rosji, bo my mamy podejście życzeniowe, takie empatyczne. Chcemy, aby wygrana Ukrainy oznaczała pełne wyparcie Rosjan z terenu Ukrainy sprzed roku dwa tysiące czternastego, czyli odzyskanie terenów Donbasu, Ługańska, Doniecka, Krymu i zakończenie konfliktu. I jest to możliwe do spełnienia, ale wymaga bardzo dużych strat w potencjale ludzkim, sprzętowym i ekonomicznym Rosji. I z drugiej strony niestety bardzo dużych strat po stronie ukraińskiej, ale także bardzo dużego zaopatrzenia logistycznego, militarnego, finansowego ze strony państw wspierających Ukrainę. Bez tego nie da się osiągnąć takiego efektu. Więc uważam, że jest możliwa przegrana Rosji i potencjalnie częściowa wygrana Ukrainy cząstkowa, ale byłby to sukces połowiczny. I już przedstawiano takie wersje, że Ukraina może przejść do czasowego, do czasowej zgody niewyparcia Rosjan z Krymu, czyli że jest wersja, zawieramy rozejm, pokój, ale Krym czasowo pozostaje przez jakiś nieokreślony czas we władaniu Rosji i zobaczymy, co będzie na wschodzie, ile terenów odzyskamy, ale stopujemy działania, wstrzymujemy działania zbrojne, przystępujemy do odbudowy. Ale wtedy pytaniem jest, na ile Rosja utraci potencjału, możliwości do wzmocnienia swojej armii, o czym mówiliśmy wcześniej, i odbudowy tego potencjału. A także jak będzie wyglądała struktura polityczna rządzących w Rosji. Kto będzie rządził, w jaki sposób i czy ta wojna doprowadzi do jakichś ruchów oddolnych w Rosji, które mogą zmienić albo władzę, albo nawet doprowadzić do, jak to niektórzy mówią, rozpadu Rosji. Ja nie wierzę w zmianę władz w Rosji ani w rozpad Rosji w krótkim okresie czasu, bo nie widzę czynnika, który miałby to spowodować. Dziś Rosja nie ponosi strat w sile żywej ludności cywilnej ani w infrastrukturze, tak? Nikt nie bombarduje terenu Rosji, Rosjanie żyją jak żyli. To, że ponoszą straty w ludziach, nikt się w tym Rosji specjalnie w Rosji nie przejmuje. Zginęło sto tysięcy ludzi, zginie następne sto tysięcy. Uważam, że nie zrobi to wrażenia na społeczeństwie rosyjskim. Może lokalnie jakiś protest matek, ale nic więcej. Kontrola społeczeństwa jest dosyć ścisła. Gospodarczo Rosja ma potencjał, co prawda biednieje i traci, ale cały czas posiada siły i środki, fundusze na funkcjonowanie państwa. One są mniejsze, ale nikt Rosji nie wykasuje złóż ropy, więc jeżeli działania zbrojne ustaną, to Rosja przystąpi do eksportu zasobów naturalnych, odbiorców znajdzie, bo już ich znajduje w postaci Chin, Indii czy innych krajów. Tak więc nie odetniemy Rosji bezwzględnie. Co musiałoby doprowadzić do rozpadu Rosji? Nie wiem. Kompletnie nie wiem, czy ta wojna miałaby taki cel. Natomiast przemiany polityczne w Rosji, jeżeli nastąpią, one będą trwały raczej dłużej niż, niż krócej. I to nie jest celem tak de facto tej wojny. Celem tej wojny jest w tej chwili odebranie potencjału agresywnego Rosji, czyli zniszczenie jak najwięcej tej sprzętu, ograniczenie jej możliwości i zyskanie czasu na tyle, żeby Ukrainę odbudować, żeby struktury wzmocnić i posiadać silną strukturę, która działałaby odstraszająco na potencjalnie przyszłą agresywną Rosję. Nie wiemy, przez kogo rządzoną, nie wiemy, jak rządzoną, jaką posiadającą strukturę społeczną. I uważam, że to byłby sukces w pełni wymierny tej wojny. Wolna Ukraina, wyparte, wyparci Rosjanie z całej Ukrainy i zbudowanie silnych struktur, w tym z udziałem Ukrainy, nie wykluczam jako członka NATO albo aspirującego, a na pewno członka Unii Europejskiej.